Księga Astronomia jest jedną z najciekawszych ksiąg w Gothicu. Opowiada o hierarchii wszechświata. W centrum wszechświata znajduje się Morgrad. Zawiera on cztery żywioły: ziemię, wodę, ogień i wiatr. Wokół Morgradu krążą wszystkie inne ciała niebieskie. Morgrad nazywany jest wiecznie niespokojnym sercem Beliara, nad którym rozciąga się sfera niebios. Człowiek jest zbudowany z substancji Morgradu. Stoi on pośrodku hierarchii kosmosu, a jego dusza pozwala doświadczać łask niebiańskich. Interpretując tekst książki, można stwierdzić, że Morgrad to planeta, na której dzieje się akcja serii gier Gothic, a uczeni magowie posługują się teorią geocentryczną wszechświata. Tą interpretację potwierdza między innymi znajdująca się nad Morgradem sfera niebios, która tak jak w wielu wierzeniach znajduje się nad światem ludzi, czy te same substancje, z których składa się Morgrad i człowiek. Morgrad może być również jakimś obiektem znajdującym się w środku wszechświata, punktem odniesienia, czymś na wzór supermasywnej czarnej dziury w sercu naszej galaktyki. Czym jest Morgrad według Ciebie? Podziel się tym w komentarzu.